Witajcie. Długo się zastanawiałem, czy wam to powiedzieć i nie mogę dłużej zwlekać, ponieważ to, co chcę powiedzieć, jest tak e, uwalniające. Najpierw powiem słowa, e, które zabrzmią strasznie, ale które są prawdziwe i które właśnie są bardzo uwalniające, przynajmniej takimi były dla mnie. Chodzi mianowicie o to, że Bóg uważa, że nie ma dla ciebie żadnej nadziei. Innymi słowy, uważa, że jesteś beznadziejny czy beznadziejna. To są straszne słowa. Ja zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Natomiast dlaczego ja o tym mówię? Ponieważ pytacie się mnie o moją serię, którą kiedyś prowadziłem, która się nazywała Biblijny Sukces. Pytacie się, dlaczego przerwałem tą serię, ponieważ no, była fajna, była ciekawa, była o rozwoju osobistym w świetle Pisma Świętego, o sukcesie według Biblii. To były takie tytuły. Przerwałem tą serię, ponieważ natknąłem się na nauczanie, które jest oparte na Słowie Bożym i kompletnie rozwaliło moje myślenie. Wszystko mi się posypało. I to nauczanie właśnie mówi tak, że Bóg uważa, że jesteś beznadziejny. E, o co chodzi? Bo na pewno się z tym nie zgadzasz. <laughs> e, chodzi o to, że gdyby Bóg miał jakąś nadzieję dla ciebie, to starałby się ciebie naprawić. Pomagałby ci w ulepszaniu się, w twoim rozwoju. Natomiast Bóg stwierdził, że trzeba cię współukrzyżować razem z Jezusem Chrystusem. Bo jesteś współukrzyżowany z Jezusem i razem z Nim umarłeś na krzyżu. Wiemy to z listu do Rzymian z rozdziału szóstego dokładnie. Zostałeś ukrzyżowany razem z Jezusem Chrystusem i umarłeś. Dlatego możemy mówić, że Pan Bóg stwierdził, że nie ma dla ciebie nadziei. Masz umrzeć i masz przyjąć nowe życie. Taki jest pomysł Boga, który mówi, tego starego się nie da naprawić. Jest bez sensu. Robimy całkowicie od nowa. Nie, w ogóle całkowity reset. I teraz wniosek, jaki wyciągają ludzie, egzegeci, których ja szanuję, e, których wam potem przedstawię, jednego już wspominałem. Natomiast oni mówią tak, wyciągają taki wniosek. Nie mają sensu żadne postanowienia. <laughs> I teraz ja robię filmy o postanowieniach, nawet niedawno robiłem film o postanowieniach. Nawet teraz mam jakieś postanowienie, żeby no takie jedno mieć, żeby nie pójść spać, dopóki nie pomodlę się tyle a tyle w danym dniu. Takie jedno postanowienie mam, no bo jakaś dyscyplina musi być i te osoby, ci egzegeci to też uważają. Natomiast z drugiej strony w pewnym sensie postanowienia są bez sensu. Dlaczego? Ponieważ jeśli się wysilasz, jeśli robisz postanowienia, podejmujesz decyzje, masz pomysły, masz wizje, plany, to znaczy, że uważasz siebie za nadal żyjącego.
A jesteś umarły. Umarłeś razem z Chrystusem, zostajesz z Nim współukrzyżowany i razem z Nim też zmartwychwstajesz. Ale Paweł mówi już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. I czy ja mam robić postanowienia, bo wierzę w siebie i wierzę, że się poprawię? To jest pomysł światowy. To jest pomysł pogański. Chrześcijanie powinni mówić nie. Wszystko, co złe, należy do starego człowieka. I uwaga, wszystko, co dobre, też należy do starego człowieka. Bo to, to jest, to jest w ogóle głęboki temat. Dlatego zapraszam do subskrypcji. <laughs> Zobaczcie, szatan zachęcił Ewę do jedzenia z drzewa poznania dobra i zła. Tam to, to nie było drzewo poznania tylko zła. No tak w ogóle to jest dziwna nazwa. Nam się wydaje, że Ewa tak trochę, trochę głupio, nie? Trochę siara, że poznała zło, jak zjadła ten owoc. No ale chyba trochę tak pół fajnie, chyba trochę fajnie, że poznała też dobro, czy nie? No właśnie nie. Zarówno zło, jak i dobro yy, jest nie bardzo, jest niewłaściwe. Co ja w ogóle tu gadam do was? To jest głęboki temat, ale zauważcie, kiedy człowiek w Piśmie Świętym, to jest bardzo wyraźne, kiedy człowiek zaczyna myśleć, ej, co jest dobre w tej sytuacji, to zawsze ma głupie pomysły. Jeśli sam idzie w tym kierunku, to macie świętego Piotra, który mówi do Jezusa, nie przyjdzie to nigdy do ciebie, nigdy nie umrzesz, nie idź do Jerozolimy, bo tam cię zabiją, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. Czy to było dobre? Bardzo dobre. Troszczył się o swojego mistrza, kochał go bardzo. A Jezus mówi, zejdź mi z oczu, szatanie. I to wszystko dlatego, że on jadł, tak samo jak Adam i Ewa, z drzewa poznania dobra i zła. Odrzucił zło, myślał, że jest okej i chciał robić dobro, ale nadal został nazwany szatanem przez Jezusa Chrystusa, czyli przeciwnikiem. Drugi przykład to jest Marta. W, tam, w tej sytuacji, gdzie jest Marta i Maria, i, i Marta tam się uwija, a, a Maria po prostu sobie siedzi przy Jezusie. I Marta mówi, no przecież chyba powiedz jej, żeby mi pomogła, a Jezus mówi, Maria wybrała lepszą cząstkę, a ty się za dużo troszczysz. I co znowu jest w tej sytuacji? Marta właśnie zaczęła myśleć, ej, co, co dobrego mogę zrobić? To właśnie myśli człowiek ze Starego Testamentu. Człowiek, który jeszcze uważa się za żywego, za żyjącego. Uważa, że coś jeszcze dobrego może zrobić. A co zrobiła Maria? Maria stwierdziła chwileczkę, dobry przyszedł właśnie i dobry usiadł i dobry zaraz będzie mówił. I on jest tak dobry, że ja nie chcę uronić żadnego z jego słów. Nie jest dobre to, co ja robię, tak jak myślała Marta, ale ja zaraz dobrze zrobię. <laughs> Dobrze to powie ten, który przyszedł, bo tylko jeden jest dobry i ten dobry właśnie tu siedzi i trzeba usiąść przy nim. Jak coś dobry będzie chciał zjeść, coś dobry będzie chciał wypić, to dobry powie. I tylko jeden jest dobry i on właśnie przyszedł i jemu trzeba służyć, ale tak jak on chce, a nie tak jak ja sobie sam wymyślam. Dlatego muszę odrzucić nie tylko zło, ale też dobro w pewnym sensie, tak jak ja je sobie sam wymyślam. Muszę być wsłuchany w Boga i muszę być jak trup. Czyli nie mogę mieć własnych pomysłów, własnych postanowień i tak dalej. Czy mam w związku z tym wszystkie postanowienia wywalić za, za drzwi, na przykład nie chodzić do szkoły, no bo yy, nie wiem, trupy nie chodzą do szkoły. <laughs> Nie można rezygnować z rozumu, wiadomo, w tym wszystkim. Natomiast yy, pomyślcie o tym. Mi to kompletnie wszystko yy, rozwaliło. Cały ten biblijny sukces. Bo ja wam mówię, ej, róbcie postanowienia, a potem czytam jednego egzegetę, który mówi, jedno postanowienie sobie zrób na całe swoje życie, żeby sobie nie robić żadnych postanowień, tylko żyć zmartwychwstałym Chrystusem. Cokolwiek by to miało znaczyć, rozumiecie? To się dopiero otwiera refleksja i temat. Ale zauważcie, że całe swoje życie myśleliście właśnie w ten sposób. Że ja muszę się zmienić, że ja muszę się poprawić, że zrobię to postanowienie i to postanowienie, a tego, tego sobie odmówię. Takie wyrzeczenie zrobię. Więc jeden egzegeta mówi, zrób sobie jedno postanowienie, żeby sobie niczego nigdy nie postanawiać, tylko żyć zmartwychwstałym Chrystusem. A drugi egzegeta mówi, jeśli masz jeszcze jakieś pomysły i postanowienia, to znaczy, że uważasz siebie nadal za żyjącego, a umarłeś. I powinno być tak, że już nie ty żyjesz, ale Chrystus żyje w tobie. Jaki ten temat jest mocny, jaki jest głęboki. Bardzo wam dziękuję za wszystko. Za wszystkie lajki, komentarze, wiadomości. Bardzo przepraszam, że nie odpowiadam na wiadomości, na maile. Jestem raczej niedostępny. Odpowiadam tylko na jakieś poważne propozycje. To zwykle tak. <laughs> Bardzo wam dziękuję z całego serca. E, nie mogę się doczekać, aż studia się skończą <laughs> i będę mógł pełną parą e, nadawać. To są rzeczy bardzo ważne. Bardzo wam też dziękuję za wszystkie świadectwa. Cieszę się, że wam pomagam jakoś. E, słuchajcie, tematów mamy masę i rzeczy w naszych głowach masę do naprawienia. Trzeba poznawać Słowo Boże i zmieniać swoje myślenie, bo na tym polega nawrócenie. Metanoja, zmiana myślenia. My myślimy naprawdę po światowemu. Naprawdę myślimy po pogańsku. Bo całe myślenie na całym świecie jest skażone myśleniem odwrotnym do Słowa Bożego. Przykładów jest masa. Mógłbym gadać do rana, ale na razie to tyle. Pomyślcie o tym. Nie jesteś żywy, jesteś martwy. List do Rzymian, rozdział szósty, werset szósty.
Wiemy o tym, że stary nasz człowiek został z nim współukrzyżowany, aby zniszczyć ciało, które było własnością grzechu i abyśmy nie byli w niewoli grzechu. Każdy bowiem, kto umarł, wolny jest od grzechu. Ja umarłem w Chrystusie, więc jestem wolny od grzechu. Ale jestem wolny nie tylko od grzechu, ale też od pomysłów moich na ten temat, co mogłoby być dobre. Bo zawsze, kiedy ja myślę, co, co może być dobre, albo co mogę zrobić dobrego, to przegapiam fakt, że dobry jest przy mnie i że powinienem przy dobrym usiąść i się zamknąć i przestać wierzgać. Tylko usiąść przy dobrym i trwać w dobrym. A dobry będzie trwał we mnie. Dobry przez duże D. Ten, który jedyny jest dobry. Niech przyjmie chwałę i moc i cześć na wieki wieków. Trzymajcie się. Szalom.